dwudziestego pierwszego grudnia ruszyły odprawy na nowym przejściu granicznym Niżankowice - Malchowice, już dziewiątym na granicy ukraińsko-polskiej. Budowa obiektu trwała trzy lata i kosztowała sto czterdzieści pięć milionów złotych. Szacowana przepustowość przejścia to siedem tysięcy podróżnych i cztery tysiące pojazdów na dobę. Uroczystości przewodniczyli przedstawiciele polskiego i ukraińskiego rządu: Tomasz Siemoniak, minister spraw wewnętrznych i administracji, Serhiy Derkach, wiceminister do spraw rozwoju wspólnot terytoriów Ukrainy, Teresa Kubas-Hul, wojewoda podkarpacki oraz Maksym Kozyckyj, przewodniczący Lwowskiej Obwodowej Administracji Wojskowej.
Величезне дякую, перш за все, польській стороні і польському уряду. В такий короткотерміновий термін стати новий пункт пропуску вкрай важко.
Ogromne podziękowania przede wszystkim dla strony polskiej i polskiego rządu. W tak krótkim czasie otworzyć nowy punkt odpraw było bardzo trudno.
Величезне дякую за те, що постійно польська сторона нам йшла на зустріч і навіть недобудований пункт пропуску працював для гуманітарних вантажів, що було вкрай важливо.
Ogromne podziękowania za to, że polska strona stale wychodziła nam naprzeciw, a nawet niedokończony punkt odpraw działał dla transportu humanitarnego, co było niezwykle ważne. Wielkie podziękowania dla Polski za to, że jest prawdziwym przyjacielem i sąsiadem, z którym można budować europejską przyszłość.
Величезне дякую Польщі за те, що вони справжні друзями і сусідами, з якими можна будувати європейське майбутнє.
Kiedy mówimy o tym punkcie odpraw, to mówimy o połączeniu z Unią Europejską.
Коли ми говоримо про цей пункт пропуску, вкрай важливо.
To możliwość przekraczania granicy przez ludzi, transportu towarów, a także szansa na rozwój regionu.
Звичайно, це можливість знову-таки з'єднання з європейським.
Wicemarszałek województwa podkarpackiego Piotr Pilch to jedna z osób, które przez lata aktywnie zabiegały o otwarcie w tej miejscowości przejścia granicznego z Ukrainą.
Tych osób, które zabiegały o to, żeby tutaj, w tym miejscu Malchowice, Niżankowice powstało nowe przejście graniczne pomiędzy Polską a Ukrainą, było wiele. I te, tych działań, trzeba powiedzieć, które początkowały to przejście, było, było sporo. Warto wspomnieć, choćby przez kilka lat odbywały się tutaj dni dobrosąsiedztwa organizowane przez starostę Pączka, ale też i przez odpowiedników ze strony ukraińskiej. Tutaj przekraczaliśmy wtedy granice, tutaj były postawione tymczasowe namioty i przez trzy dni, przez weekend można było przejść przez tą granicę, ale też i wiele akcji robionych przez społeczników, przejazdy linią kolejową zaraz tutaj obok.
W ciągu wielu lat na otwarcie tego przejścia czekali mieszkańcy przygranicznych terenów w obwodzie lwowskim.
Це направду історична подія про пункт пропуску.
To naprawdę historyczne wydarzenie.
Про відкриття е, говорили дуже довго.
O otwarciu tego przejścia mówiono bardzo długo.
Е, якщо від часу мрії, так, до реального результату, це пройшло, напевно, більше двадцяти років.
Od marzenia do rzeczywistego rezultatu minęło chyba dwadzieścia lat. Cieszy mnie, że przed świętami Bożego Narodzenia marzenia stają się rzeczywistością.
Але тим не менше, тішить мене те, що напередодні різдвяних свят мрії стають реальністю. Так, це такий своєрідний різдвяний подарунок для Добромильської територіальної громади.
To swoisty świąteczny prezent dla Dobromilskiej Wspólnoty Terytorialnej.
Ми всі знаємо, що коли тут стояла залізна завіса, так, коли тут були дроти, це територія депресивна і відчуваємо зараз ту депресивність.
Wszyscy wiemy, że kiedyś była tu żelazna kurtyna, druty, a teren był zdegradowany. Wciąż odczuwamy skutki tej depresji. Jednak w naszej strategii rozwoju uznaliśmy, że nasze przygraniczne położenie to szansa dla naszej wspólnoty.
Зрештою, в нашій стратегії розвитку громади визначено, що Наше прикордонне розташування – це є шанс для розвитку громади.
Jednym z naszych strategicznych celów jest uczynienie z Dobromilszczyzny bramy Europy do Ukrainy.
І одна з стратегічних цілей ми так і записали, що Добромильщина – це є ворота в Європу.
Nie Ukrainy do Europy, ale odwrotnie.
Podczas oficjalnego otwarcia nowego przejścia polskie służby mundurowe zaprezentowały swój nowy sprzęt oraz osiągnięcia w swojej pracy.
To jedno z najnowocześniejszych, jeśli nawet nie najnowocześniejsze przejście na granicy polsko-ukraińskiej. Operowane będzie obstawiane, gdzie będą współdziałali celnicy, urzędy skarbowe, straże graniczne Polski i Ukrainy wspólnie po polskiej stronie. Bardzo nowoczesne przejście, które będzie służyło przede wszystkim podróżującym małymi busami, autokarami również, również w przyszłości, co sprawi, że ten ruch z Ukrainy do Polski, z Polski do Ukrainy będzie szybszy.
W pierwszym polskim samochodzie, który przekroczył przejście w Malchowicach-Niżankowicach, znajdował się święty Mikołaj, który przywiózł prezenty dla polskich dzieci w Niżankowicach.
Dzień dobry, Mikołaju! Dzień dobry, witamy!